Powiedzmy sobie, czym jest technika Feynmana i jak ją po prostu wykorzystywać do nauki, do tego, żeby lepiej przyswajać dany materiał, żeby robić to naprawdę skutecznie, szybko i zapamiętywać naprawdę na bardzo długo pewne tutaj materiały, pewne tutaj zagadnienia. No generalnie sytuacja wygląda tak, że dzisiaj jeśli <laughs> myślimy o nauce, to zazwyczaj jest tak, że wyobrażenie jest takie, że no, uczenie się to jest po prostu gdzieś tam ślęczenie, zapamiętywanie czegoś na pamięć, czy tam jesteśmy na jakimś wykładzie i, i po prostu staramy się zapamiętać jak najwięcej rzeczy, czyli jesteśmy jakby takim troszeczkę biernym uczestnikiem, który próbuje właśnie wychwycić, zapamiętać jak najwięcej rzeczy, które są przekazywane. No szczerze mówiąc, jest to metoda bardzo nienaturalna dla naszego mózgu i tutaj tak naprawdę yy, można zdecydowanie efektywniej się uczyć i zdecydowanie więcej wyciągać z danego zagadnienia, z danego materiału, tak żeby to faktycznie, yy, żeby ta nauka faktycznie była skuteczna i przebiegała tak jak trzeba. Yy, no i tutaj chcę Ci powiedzieć właśnie o takiej metodzie, jaką jest technika Feynmana. O co w tej technice chodzi? Są generalnie takie cztery etapy, cztery kroki. I mamy krok pierwszy, czyli takie powiedzmy standardowe uczenie się, czyli gdzieś tam uczysz się danego tematu z książki, nagrań, notatek, z internetu, skądkolwiek. I gdy już stwierdzasz, że dany materiał zrozumiałeś, przyswoiłeś, to robisz sobie taki test. Ten test polega na tym, że zapisujesz to, co zapamiętałeś i pisząc, tak, czyli sobie robisz notatki do tego, co, co gdzieś tam już jest w twojej głowie, co zapamiętałeś i pisząc, mówisz sobie po prostu na głos, e, tak jakbyś opowiadał to, e, czego się nauczyłeś. I dzięki temu właśnie widzisz, sprawdzasz, e, co zrozumiałeś i, i, i widzisz jasno, czy masz właśnie luki w tej wiedzy, czy, czy już może wszystko rozumiesz. Jeśli widzisz, że masz luki w tej wiedzy, to należy przejść do kroku drugiego, czyli ponownie jakby wracasz do nauki i zapełniasz te swoje luki wiedzy, następnie sprawdzasz znowu, czy potrafisz to komuś wyjaśnić, czyli po prostu najlepiej mieć kogoś, komu możesz to opowiedzieć, ale jeśli nie masz takiej osoby, to po prostu stajesz przed lustrem, czy gdzieś tam nagrywasz to sobie i opowiadasz o danym zagadnieniu. I w tym momencie jakby sprawdzasz, czy jesteś w stanie jakby o tym opowiedzieć na głos. Jeśli gdzieś tam się motasz, coś jest niejasne, to jeszcze raz trzeba wrócić do materiału. Niemniej jeśli już jest ten temat dla ciebie jasny, czyli już widzisz, że to fajnie, płynnie wychodzi, czyli omawiasz dany temat w sposób no, dość jasny i zrozumiały, nie ma tutaj jakichś nieścisłości, jakichś luk wiedzy, to należy przejść do kroku trzeciego. I ten krok trzeci tak naprawdę już ci powie, czy ty faktycznie w stu procentach bardzo dobrze ten temat zrozumiałeś, czy jeszcze są po prostu pewne nieścisłości. Krok trzeci polega na tym, że znowu tłumaczysz cały materiał na głos, tylko tym razem robisz to prostym językiem. Czyli można powiedzieć, że tak jakbyś dziecku tłumaczył takim, takim po prostu bardzo banalnym, prostym językiem, czyli właśnie szukasz różnych też przykładów, porównań, analogii. Czyli też jest pytanie, czy ty potrafisz jakby tą wiedzę przenieść na jakiś przykład z życia i pokazać to na przykładzie takim życiowym? Czy potrafisz znaleźć jakieś porównanie, czyli na przykład ta wiedza, no to tak samo jak na przykład przykład taki. Jeśli twoje wyjaśnienia są, czyli potrafisz na przykładach pokazywać jakieś analogie, szukać takim prostym ludzkim <laughs> językiem to tłumaczyć, to znaczy, że już temat jest przez ciebie opanowany i naprawdę to potrafisz. Jeśli natomiast widzisz, że gdzieś tam rozwlekłe są te twoje wyjaśnienia, zagmatwane, takie troszeczkę dziwnie, zaczynasz się motać i, i, i ciężko ci jest znaleźć pewne przykłady czy analogie, to znaczy, że jeszcze temat nie jest do końca przez ciebie zrozumiany i należy przejść do kroku czwartego. Krok czwarty to jest po prostu powtórzenie materiału do momentu, aż potrafisz wszystko wytłumaczyć prostym językiem. Czyli znowu wracasz gdzieś tam do notatek, do materiałów i, i jeszcze raz to sobie wszystko przyswajasz, oglądasz, aż do momentu takiego, aż będziesz umiał znajdywać przykłady, porównania, analogie i, i takim po prostu prostym językiem to wszystko wytłumaczyć, tak jakbyś tłumaczył to dziecku. Wtedy materiał jest opanowany, jest wszystko ok. Czyli tak podsumowując, krok pierwszy, zrobić notatki do materiału. Bardzo ważne są notatki, bo już robiąc notatki też dużo widać. No i sobie mówisz na głos po prostu to, co wiesz. Jeśli tu już widzisz, że jest dobrze, to już możesz przejść do kroku trzeciego. Jeśli nie, to jeszcze po prostu zapełniaj, szukaj tych luk i, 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 i później mów po prostu na głos to, co wiesz. Jeśli to jest ok, to po prostu jest pytanie, czy potrafisz to wszystko wytłumaczyć prostym językiem. W momencie takim, kiedy ty dany materiał potrafisz wytłumaczyć prostym językiem, znajdywać przykłady z życia, które jakby odnoszą się do tego tematu, to jest wtedy znak, że ty to wszystko po prostu rozumiesz i jest wiedza przez ciebie przyswojona. Więc tyle, jeśli chodzi o tą technikę Feynmana. I teraz też jakby już ją przetestuj na sobie tak naprawdę, czyli naucz się techniki Feynmana, jak ty rozumiesz technikę Feynmana, wykorzystując już właśnie technikę Feynmana. Czyli no po prostu zadanie będzie takie dla ciebie, żebyś po prostu opowiedział, jak ty tą technikę rozumiesz, czyli tak jakbyś miał komuś opowiedzieć z pamięci, z głowy, Na czym ta technika polega, bo on nigdy o tym nie słyszał, nigdy się z tym, z czymś takim nie spotkał. I teraz zobaczysz, czy ty to rozumiesz, czy ty tego po prostu nie rozumiesz. Jeśli będziesz się motał w swoich jakby tutaj wyjaśnieniach, to znaczy, że ciągle gdzieś to jest dla ciebie niejasne.